Modny Dom dwadzieścia cztery powstał z pasji do piękna, trendów, nowoczesnego designu, z miłości do elegancji oraz dbałości o wysoką jakość materiałów. Łazienka ma być manifestem pięknego, a zarazem funkcjonalnego wnętrza. Szeroki wachlarz kolorów, materiałów i struktur pozwala na nieograniczone możliwości tworzenia aranżacji z dbałością o każdy detal. Kunszt, finezja, misterna precyzja. Kolekcje płytek Azteca, ceramiki Art Ceram oraz kabiny Radaway to wirtuozeria nowoczesnego designu. Zaspokajamy oczekiwania najbardziej wymagających koneserów przestrzeni pełnych luksusowej estetyki.